Witam Was serdecznie. Napiszcie, czy widać, słychać. Czołem. Damian. Stanisława. Rozumiem, widać, słychać. Obraz. No i taki będzie. Jestem w lesie. Zaczęło padać mocno i chowam się pod drzewkami. Nie walą pioruny, nie polecam dzieciom chować się pod drzewem, jak walą pioruny. Obrazy chujowe i dobrze. Tak, takiego starego dziada oglądać to bez sensu. Ważne, że co ma do powiedzenia. Ważne, że słychać. Dobra, idę w tym deszczu, może telefon się nie rozpuści. Znacie na pewno osobę świętej pamięci pana Krzysztofa Karonia. Jest to człowiek, który prawdopodobnie za ileś lat zostanie doceniony przez to, co robił i mówił. Jak chcieli go zdyskredytować za to, że powiedział niechcący, że jest dyletantem zamiast amatorem w tym, co robi. Ale gościu po prostu inaczej. Wytnę wam wywiad z nim, który mówi o tym, dlaczego to wszystko, czego doświadczamy w dzisiejszych czasach, się dzieje. Tam był temat poruszony marksizm i gender. Co to jest tak naprawdę gender, do czego to prowadzi. Zaspoileruję wam troszeczkę. I dlaczego chcą nam to wszystko zrobić. To jest wstęp do dyskusji, bo powinniśmy o tym rozmawiać, żeby oddzielić ziarno od plew. A uważam, że to jest w ogóle wywiad z 2017 roku.
On tam też powiedział o Unii Europejskiej, o tym podpisaniu tej Białej Księgi z Ventotene i tak dalej, Altiero Spinelli i tak dalej, i tak dalej. Czekacie, coś tu piszecie. Pogoda jak czerwiec. Niestety nie na tę porę roku, to ale mamy globalne ocieplenie. Ta! Dupie. Idę właśnie na bosaka. O, tak sobie spaceruję. To już zaczyna się robić nienormalne, że człowiek spaceruje na bosaka, co było kiedyś normalne, teraz jest nienormalne. Natomiast polecam Wam chodzić na boso. Masuje Wam to receptory. Znana nauka chińska sprzed tysięcy lat. Lepiej się potem czujecie. Trzeba tylko rozciągnąć stawy i tak dalej. Takie sportowe rzeczy. No i zachęcam Was do tego, żeby dzisiaj zrobię ten materiał, bo zauważyłem, że wszystkie te dyskusje, dlaczego się ten Krzysztof Karoń tak wkurzał na tych ludzi, bo on wszystko już to wszystko ogarnął, przewidział, zrozumiał i chciał ludziom to przekazać, a był uważany za jakiegoś oszołoma i wariata. Natomiast ten wywiad sprzed 8 lat daje tak dużo do myślenia, bo ten proces, ta antykultura, która się teraz toczy, ta depopulacja w cudzysłowiu, tak? W słowiu i w cudzysłowiu toczy się na naszych oczach. Zbędny człowiek i tak dalej. Chcę, żebyśmy o tym sobie podyskutowali. Żeby kiedyś zebrali się ludzie i nie przyszli się nachlać, tak jak ja to robiłem przez wiele lat. Tylko jeszcze raz podkreślam, od 9 miesięcy nie piję niczego. Zacząłem myśleć inaczej, że jeśli jadę do kogoś, to nie po to, żeby się nachlać, tylko o tym, żeby porozmawiać, bo czasy są ciężkie. Bo jeśli człowiek zacznie rozumieć to, w czym siedzi, kto jest kim, i jeśli ktoś powie jakąś rzecz, to będziesz wiedział, czy on dobrze mówi, czy nie. To od tego trzeba wyjść, czyli od podstaw. Dlatego zachęcam Was dzisiaj to zrobię. Wstawię na kanał właśnie tą rozmowę Krzysztofa Karonia i to będzie wstęp do dalszej naszej dyskusji, egzystencji, żebyśmy widzieli, kto jest kim, co jest czym i po co jest to robione. Bo żeby z kimś prowadzić dyskusję i rozmowę, co tu się narobiło?
Ja nie mówię teraz o kamratach, słuchajcie. To jest temat bardzo ważny. Nie wiem nic o kamratach, naprawdę nic nie wiem. Nie postrzegajcie mnie też, kto coś wie więcej, bo wiem tyle, co wy. To się tak może wydawać, że ja wiem więcej, ale ja naprawdę znacie mnie z tego, że po prostu muzykę jest na kanale puszczone Pawła, nie? I to wszystko. Ja się tak znam z kamratami głównymi, jak wy wszyscy razem. I z tego się bardzo cieszę, że mogę robić swoje i spoglądać z tej perspektywy osoby, która nie jest w środku, wspiera bardzo mocno to wszystko, ale mówi to jako osoba postronna. I nie bierzcie do tego, że to jest jakieś tam wycofanie, usprawiedliwienie, tylko tak jest. Jest mi po prostu łatwiej rozmawiać o pewnych rzeczach, które chłopaki zrobili lepiej lub gorzej, bo wiecie, najlepiej mówić w samych superlatywach tylko o tym, co ktoś robi, natomiast no, narobili pewnych głupot, które pewnie ciężko będzie obronić, ale kondensując w tym wszystkim, co się dzieje i chcę wam puścić i jak ten system chce to wszystko dopiąć, to trzeba ich bardzo bronić, bo to bronimy swojej egzystencji. Żebyście to zrozumieli dobrze. Bo ciężko mówić o poważnych, trudnych sprawach prostym językiem. Co jeszcze się taki nie urodził, co wszystkim dogodził. Ale kwestia zamknięcia kogokolwiek, który ma takie poglądy, a nie inne, jest kwestią naszego być lub nie być. Więc trzeba to będzie bronić, nawet jeśli te osoby nie do końca wszystko zrobiły super i pewne rzeczy ciężko bronić, ale trzeba. Trzeba. To jest taka mała dygresja. I nie chcę przedłużać, bo mógłbym tak sobie gadać, bo jak idę po lesie, to gadam dużo. O, 30 osób mnie ogląda. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam. Trzeba zacząć rozmawiać o tym wszystkim, dlatego że to wszystko było tak spłycone do takich rozmów, że mi się to przestało podobać. Dlatego to, co mówił Krzysztof Karoń, jest ciężko do zrozumienia, ale ten wywiad będzie zrozumiały dla wszystkich i zastanowimy się, co jest tak naprawdę najważniejsze. Najważniejsze jest to, najważniejsza jest edukacja ludzi, produktów później niezdolnych do pracy, co będzie dalej. Zobaczycie zresztą w tym wywiadzie, bo ja nie jestem aż taki mądrala, żeby się wymądrzać. Czekajcie, bo mi się tu kropla spadła.
I właśnie chcę to poruszyć, żebyśmy w naszych środowiskach, w naszych domach, z naszymi sąsiadami, z naszymi rodzinami, z dziećmi porozmawiali na tak bardzo poważne tematy. Ja, słuchajcie, nie będę na wasze komentarze zbytnio mocno reagował, dlatego że ja chcę przekazać, co ja chcę przekazać. I kwestia, nie chcę dzielić skóry na niedźwiedziu, dlatego że wszystko to jest kwestią rozwojową. Ja tylko mówię, co chcę wam przekazać i o czym chcę, do jakiej dyskusji chcę doprowadzić, bo zamknąć się w bańce i mówić o rzeczach z jednej bańki, nie rozumiejąc całego problemu, jest najłatwiej, ale do niczego nie dojdziemy. Więc czekajcie na wieści, czekajcie na materiał dzisiaj i serdecznie Was pozdrawiam. Chyba że jeszcze macie jakieś na czacie pytanie albo sobie o czymś porozmawiamy, bo jestem w warunkach polowych. Wali deszcz, jestem pod drzewkami, przytulam się do drzew. Wyglądam jak panna na wydaniu w tym lesie. Sam sobie oparty o drzewo, <laughs> żeby się jakiś kierowca nie zatrzymał w tych czasach i nie zapytał, czy mnie podwieźć. A ja mówię, po 200? Minimum 250. Nie wiem, czy mnie widać, bo to jest zasięg straszny. Ech. Także co? Serdecznie Was pozdrawiam. Nie macie pytań, to wyłączam się. Bo na tym czacie no to się nie da rozmawiać. Trzeba było jakieś, na tych TikTokach są takie pokoje, gdzie tam człowiek sobie dyskutuje, ale tam jest ogólnie jeden wielki chaos. Tu ktoś pisze, Omzrik chroni system. No tak, no mówię, no ja się tam nie będę zaprzeczał, ani nie będę potwierdzał. To tam kwestia macki, ośmiornicy muszą być wszędzie, tak? Serdecznie Was pozdrawiam, czekajcie na ten wywiad i potem zaczniemy, po tym wywiadzie podyskutujemy sobie. Na razie.